Cześć, cześć, tu Kuba, my widzimy się w kolejnym odcinku. Kata nam idzie, no gramy na Jona, nie na Seta, przynajmniej tyle. Jona z Tepekiem. Jeszcze trzeba dodać. Wziąłem w ogóle runki z Magic Resistem na Vel'Koza, więc trochę przyps. No ale co? Jakoś się musi udać. Wziąłem sobie inny skinek do katy, wziąłem sobie tego Deathsworna. Bo jakoś ten Fairy Court nie oddaje. Więc wziąłem sobie Deathswornika. Zobaczymy, może Deathswornik odda.
Without mercy.
Dobra, kolega ma Bone Plentik tutaj.
Only fools hesitate.
Ładnie dostał turret hita. Znowu sorry za katar, ale no nie wiem, no nie potrafię wyzdrowieć, więc sorki za katar. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale pewnie za jakiś czas jak to nagrywam. Może tydzień po, jakieś parę dni. Oczywiście AD idziemy, no dalej. Dalej z tym AD będę szedł. Zobaczymy. Ja lubię to AD.
Keep friends close and enemies guessing.
No ja raczej nie zabiję solo tego kolegi tutaj.
An ally has been slain.
Szybko E, szybko E! Dobra, jest double. Ale tutaj klikałem, pewnie było to słychać. Ale no chciałem te fragi, <laughs> bardzo chciałem te fragi. Szkoda, że nie triple, ale lepsze to niż nic.
Let the bloodshed begin. Why? Because I can.
A tutaj mam red buffa, jeszcze potę, więc sobie tak mogę pozwolić na to chyba. Chyba mówię, bo i tak mi zadał zbyt duży damage jak na to, jak powinien mi zadać, lol. Ale no cóż. No muszę pamiętać, że on nie ma Ignite'a i ja wbiję szóstkę po tym chyba, a on nie.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Wbił, kurde, szóstkę, ajaj. No nie miałem W ani Q nie miałem, żeby się w niego wbić, więc nie było sensu się wbijać. Ale chyba S zabija? No zabił ładnie. Ładnie, pięknie. Bone plating zdjęty. Red się skończył.
Killing spree. Only fools hesitate.
Dobra, teraz to E po podniesieniu Shunpo już powinno mieć dosyć dobry cooldown. Mam nadzieję. Wziąłem nad kanonka, ładnie.
I've made my choice.
Nie wiem, co on tam robi ta nami, tak dziwnie trochę.
No going back.
Nie no, ja bym się chciał wrócić chyba. Nie chciałem tego autosować, ale okej. No i albo będę czekał na ganka, albo na błąd tego Jona. Albo na błąd enemy junglera.
I like it. Too easy.
Przeszedłbym się tam, tam są fajne, fajne naprawdę kilki do zgarnięcia.
Intriguing.
Kurde. Chyba jakbym flashował, to bym go zabił.
Keep friends close.
Mogłem chyba flashować. No, strasznie dużo golda, 600 golda, kurde. Mogłem flash. Ajaj. Nie jestem pewny, czy bym go dostał, ale wydaje mi się, że tak.
Why? Because I can.
No, jeszcze on nie zginie, Micha, chcesz powiedzieć. No nie, ale farciarz z tego człowieka. Ale teraz przyfarcił kolega. Ja się nie wierzę. No fart życia. Nie wiem, 10 HP mu zostało chyba. Przynajmniej fraga nie dostał, ale... Nie mogę. Czemu go to nie zabiło? E-auto R-ka. I to jeszcze z redem. Lol. No teraz się zdziwiłem naprawdę.
Ready for trouble?
Polecimy sobie chyba z Botrkiem na ich teamek. Bo to ten kopny to też. I one to w sumie nie wiadomo. I ten Nautilus to pod AP idzie. Też będzie miał niezłą bombę. W sumie można by iść. No nie, no mam tylko dwóch AP-ków, to nie ma sensu raczej pod Witsenda iść.
Never play fair. Unmatched. Only fools hesitate.
No poczekam, aż spuszuję może.
Your team has destroyed a turret.
No i dlatego kocham Sunderera, nie wiem, kurde, tak fajnie się mechanicznie tym gra, że to jest hit.
No going back.
No przecież no, ten item jest tak wspaniały. Jak nie próbowaliście nigdy Sunderera, to naprawdę, no. Nie wiem, może nie lubicie mechanicznie takich rzeczy, ale ja kocham po prostu mechanicznie Sunderera, to jest tak wspaniałe. Te reseciki tak są przepiękne, że to... Ach.
I've made my choice.
Po cholerę mam bić tą wieżę. I tak mamy splitującego Siona, więc wieży nam nie zabraknie, spokojnie. No i za chwilę znowu go zabiję, tego Jona. Chyba że tu Vi przyjdzie.
Is that fear I smell?
Powinien raczej zginąć.
Enemy double kill. Killing spree.
Keep friends close.
To za nowe... O, nowe kółeczko jest, lol. Nie wiem, kiedy to oni to zmienili. Dopiero teraz zauważyłem. Może jestem ślepy, ale... Naprawdę zauważyłem to dopiero teraz. <laughs> To za lagi, kurde. Co to ma być? Ja no, chcę tu puszować. Nie ma co tego puszować.
Ready for trouble?
Zrobię sobie tego Wit's Enda też w tym buildzie, no. Zrobię sobie Wit's Enda, bo on się przyda. Najpierw sobie zrobię tylko... Chyba tylko Wardena.
Only fools hesitate. Never play fair.
Ale co, zagrałem XD. Powinienem ją zabić. Nie wiem dlaczego, kurczę, tak dziwnie to Q poleciało. Jakby podczas jej dashu, ale przed nią jakoś tak, nie wiem, dziwnie. Nie wiem czemu, kurde, wcześniej nie zrobił czegokolwiek kolega, ale no cóż. No, dostałem trochę tego fizycznego, to kupię sobie ton armora i teraz sobie zbuduję tego Wit's Enda, jak mówiłem, bo jednak najbardziej sfeedowani są z ich teamu AP, więc...
0,6 ma ten set. No ale widzicie, no we wcześniejszej gierce kurczę farta nie było. Teraz już team nie jest zły, to można grać. No team nie jest zły, to można grać. To raczej powinna być wygrana gierka. Jeszcze nie mówmy, że jest na pewno wygrana, ale
Only fools hesitate.
raczej na dużo procent powinna być wygrana. Kurczę, nie ma red buffa.
I've made my choice. Intriguing.
Ajaj.
I like it.
No jestem dla nich strasznie tankowny. No nie dla tych apeków, bo ci apecy, te apeki będą mi nadal bili, więc
My pleasure. Keep friends close. Very
ładnie wyszło, ładnie.
Why? Because I
Nie ma sensu, to jest free farma dla przeciwników. Kiedy ludzie to zrozumieją, że niszczenie czegoś takiego na początku, bez pusha, to jest farma dla przeciwników po prostu, no. To jest aż takie trudne do ogarnięcia. To jest po prostu free farma dla przeciwników. To jest dawanie im przewagi za darmo, no nie rozumiem tego naprawdę.
Blood for Noxus!
Ja bym tu czekał na kogoś w tym krzaczku, bo jest zwardowane ładnie.
Let's dance.
Mógłbym tam wlecieć, nie ale mi się nie chce. No ładna gierka, ładna gierka. Dlatego właśnie, kurczę, lubię Sunderer Katarina, nie wiem, ona jest nieśmiertelna. Jak potrafisz zagrać ładnie. Dobra, no teraz już można to zniszczyć, bo niszczymy wszystkie trzy. I teraz powinniśmy iść na Barona i to skończyć po prostu.
Without mercy.
Nie no, czemu on nie zginął i czemu mój team się wycofał akurat jak tam wszedłem, jakby no. Nie wiem, ta nami ma ulta cały czas. Akurat jak wszedłem, to oni se poszli, no typowe zachowanie. Typowe, po prostu. Oczywiście przed Baronem jeszcze.
No ale to Vi robi 0 damage tej nami, lol. Dobra, ja lecę po wilki. Tutaj plant powinien być. I lecę po Wicenda mojego przespaniałego, najlepszego, przepięknego.
To the point.
I teraz spróbuję dojść do bazy przeciwnika, chociaż nie wiem, czy mi się to uda. Bo mój team postanowił zginąć, ale on zniszczy tą wieżę chyba. No, zniszczył. To by się spodziewał.
I've made my choice.
Ale tu jest penta, ale tu jest penta! Jak to ładnie zagram, to może być penta. To naprawdę może być penta.
No going back.
Kurczę.
Only fools hesitate.
No. No, uwielbiam Katę Sunderer, no naprawdę tak miło się tym gra. Napiszcie mi, jaką wy wolicie katę, czy wolicie jakąś full bombę, czy nie wiem, jakąś tankowatą, czy cokolwiek. Bo naprawdę mi kata Sundererem tak po prostu wchodzi przepięknie. Ach. Zobaczmy jeszcze staty końcowe. Naprawdę, kurde, ale uwielbiam katę pod Sunderera. Ach, naprawdę. To jest takie miłe po prostu, takie miłe uczucie kata pod Sunderera. No przecież to jest free RP. Tylko trzeba mieć team po prostu. Twój team musi cokolwiek robić. 32 koła damage'a, kurczę, ten Vel'Koz zrobił 38 na tym moim botlane, nie no. No wystarczy, że będę miał dwóch teammateów, no. XD Nunu Enjoyer, Patryk UW. Czy to jest kurde ten sam? Wait, jakby.
To jest ten sam, tak. <laughs> XD. LOL. Ale beczunia. Dobra, nieważne. Ale no, wspaniała gierka oczywiście. Conqueror zrobił 800. Ile kurde zrobił Sunderer? Szkoda, że nie mogę teraz zobaczyć. Chyba nie mogę zobaczyć, ile teraz zrobił Sunderer. Runki tutaj takie jak widzicie są. No i co? No i ja polecam po prostu budować na pierwszy item Sunderera. Jeśli gracie na Mage'a i w przeciwnym teamie są przynajmniej jeszcze dwie postacie robiące AP damage, budujecie na drugi item Wit's Enda. Jeśli nie, to Botrka. Jeśli jest taka sytuacja jak teraz, że są nafidowane dwie osoby robiące AP damage, to możecie zrobić sobie na trzeci Wit's Enda. No ja tutaj zrobiłem sobie Wardena, bo mieli trzech adeków, więc tak taktycznie sobie zrobiłem Wardenka na Armora, potem Wit's End, jesteście nieśmiertelni, zabijacie. No jeśli się podobało, to zostawcie łapencję, to oczywiście subika dla wspaniałej Katarinki. Ja wam dziękuję, no i pa pa, widzimy się w kolejnych odcineczkach.